Zapraszam teraz pana magistra licencjusza Tomasza Trzeciaka, który jest w szkole doktorskiej u nas na Papieskim Wydziale Teologicznym we Wrocławiu. Tytuł jego wykładu jest następujący: Wiara a przyszłość w ujęciu Romana Guardiniego.
Szanowni Państwo, swoje wystąpienie rozpocznę od krótkiego nakreślenia sylwetki naukowca, o którym będę dziś mówił. Romano Guardini był niemieckojęzycznym teologiem i filozofem o włoskich korzeniach, który żył w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Był jednym z pionierów ruchu liturgicznego i wpłynął na wielu myślicieli katolickich, takich jak Hans Urs von Balthasar, Karol Wojtyła, czy, o czym wypada wspomnieć w tej sali, Józef Ratzinger. Jego dzieła dotyczyły między innymi duchowości, etyki, estetyki, kultury i religii. Był profesorem Uniwersytetu we Wrocławiu i w Berlinie, a także, co ciekawe, kandydatem do Nagrody Nobla w dziedzinie literatury. Zmarł w Monachium w wieku osiemdziesięciu trzech lat. Urodził się w Weronie w rodzinie włoskich emigrantów, którzy powrócili do Niemiec w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym. Studiował od tysiąc dziewięćset czwartego roku wiele kierunków, bo były to nauki przyrodnicze, chemia, medycyna, ekonomia polityczna. W końcu trafił również na teologię, którą, które to studia odbył w Fryburgu. Święcenie kapłańskie w Kościele rzymskokatolickim przyjął w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym. Pięć lat później obronił pracę doktorską, a po kolejnych pięciu latach został docentem na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu w Bonn. Po habilitacji z dogmatyki katolickiej objął katedrę na Uniwersytecie w Berlinie, a była to katedra filozofii religii i katolickiego światopoglądu. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym władze nazistowskie odebrały mu tę katedrę, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim zmusiły do opuszczenia Berlina. Po wojnie powołany został ponownie na Uniwersytet w Tybindze, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym również w Monachium. Brał udział w pracach Soboru Watykańskiego drugiego jako ekspert od spraw liturgii. Co ciekawe, w dwa tysiące siedemnastym w Monachium rozpoczął się jego proces beatyfikacyjny. Tak jak inne wspomniane dziś postacie, Guardini był związany z Wrocławiem. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku był formalnie zatrudniony jako profesor w Wydziale Teologii Katolickiej Uniwersytetu Wrocławskiego. Wiedząc już, że mamy do czynienia z nietuzinkowym teologiem, przejdziemy teraz do jego nietuzinkowej teologii. Wśród wielu tematów, którymi zajmował się naukowo, swoje miejsce znalazła również eschatologia. W swoim głównym dziele z tego zakresu pod tytułem O rzeczach ostatecznych Pisał o życiu człowieka, które skierowane jest ku przyszłości, która, choć jest niepewna i tajemnicza, może zostać oświetlona przez wiarę. Celem mojego wystąpienia jest zarysowanie kilku wątków eschatologii w ujęciu Romana Guardiniego. Pierwszy z tych wątków to wieczność. Termin wieczności może być rozumiany na wiele sposobów. Guardini przestrzega jednak, że w ujęciu teologicznym nie jest to z pewnością czas rozciągnięty w nieskończoność. Jak sugeruje powszechne rozumienie tego terminu. Mówić się powinno raczej o rzeczywistości, stanie, w którym czasu w ogóle nie ma. Wieczność jest zupełnym zniesieniem czasu. Teolog ten zauważa, że spekulowanie o wieczności przez istoty zanurzone w czasie jest w gruncie rzeczy abstrakcyjne. Abstrakcyjne nie znaczy jednak nieracjonalne. <clears throat> Porównanie, jakie podaje profesor, zestawia tą sytuację z matematykiem, który posługuje się liczbami i konstruuje z nich równania i twierdzenia, choć pozostają te liczby obiektami, których często nie jest sobie w stanie wyobrazić. O ile liczby naturalne mają swoją konkretną reprezentację w rzeczywistości, o tyle już liczby ujemne rozumiemy jedynie przez analogię do liczb dodatnich. Podobnie ułamki czy liczby niewymierne, choć są ideami matematycznymi, to jesteśmy jeszcze w stanie choćby przez analogię odnieść je do rzeczywistości. Jednak liczby zespolone, nadrzeczywiste lub kwaterniony pozostają daleko poza możliwościami takiej interpretacji. Podobnie według Guardiniego jest z pojęciem wieczności. I choć nie jesteśmy w stanie pojąć wieczności, to możemy w pewnych obrazach przybliżyć się do y, istoty tego pojęcia. Guardini podaje trzy przykłady zaczerpnięte z codziennego doświadczenia, które mogą być pomocą w zrozumieniu, czym owa wieczność jest. Pierwsze porównanie związane jest z naszym postrzeganiem czasu. Są chwile, kiedy przeżywając silne emocje, odczuwamy, że czas przyspiesza. Natomiast nuda czy bezczynność sprawia, że wydaje nam się, iż minuty stają się godzinami. Taka relatywność czasu występuje w trakcie jego teraźniejszego przeżywania. W danej chwili, kiedy spoglądamy na, na wydarzenia, które się dzieją, albo właśnie ten czas wydaje nam się biec bardzo szybko, albo wprost przeciwnie, rozciągać się. Natomiast gdy patrzymy na te wydarzenia z perspektywy przyszłości, okazuje się, że chwile, które były wypełnione przez intensywne przeżycia, pozostają w naszej pamięci i zostawiają tam ślad.
Guardini nazywa te chwile żywym czasem. Natomiast te momenty, które wydłużały się i jawiły w cudzysłowie jako wieczność, pozostawiają puste miejsce w naszej pamięci, wydają się popadać w niebyt. Na tej podstawie wyciągany jest wniosek, iż czas mierzy się nie tylko mechanicznym jego przemijaniem, ale również wagą tego, co się dzieje w tym czasie. Guardini przywołuje pewną bajkę o czarowniku i kalifie. Czarownik ten prosi kalifa, by zanurzył twarz w misie z wodą. Ten robi to i przeżywa wtedy całe własne życie, a potem również wiele innych żyć. Jest to mężczyzną, to kobietą, to woziwodą, to mędrcem i wieloma innymi postaciami. W końcu któreś z oglądanych wydarzeń przeraża go i wówczas kalif zauważa, że właśnie wyjął twarz z wody. W tym krótkim czasie, w którym nie mógł zaczerpnąć oddechu, przewędrował niezmierzone obszary życia. Guardini zachęca, aby wyobrazić sobie sytuację jeszcze dalej posuniętą, gdzie cały możliwy czas skumulowany jest w jednej chwili, a jednocześnie jego znaczenie i intensywność wzrasta. To byłaby według niego właśnie wieczność. Stan życia, w którym nie ma już przemijania, tylko teraźniejszość. Nie ma kolejności przeżyć, tylko czyste współistnienie. Tak duża treść życia skumulowana aż do wykluczenia czasu nie pozostawiałaby miejsca na, na nic, co my nazwalibyśmy nudą. Treść wypełniona byłaby doskonale, znaczy tak, treść wypełniłaby doskonale całość dostępnego miejsca. Sytuacja ta jest podobna do opisu współczesnej fizyki, tego jak wyglądała początkowa osobliwość. Gdyby cofać się do początku naszego wszechświata, okazałoby się, że im bliżej go jesteśmy, tym mniejsza jest czasoprzestrzeń i tym bardziej skumulowana jest energia. Dochodząc do tej początkowej osobliwości, wydaje się, iż mamy do czynienia z nieskończenie małym wszechświatem, w którym nie ma jeszcze czasu oraz z jego temperaturą dążącą do nieskończoności. Wyciągając wnioski z własnego rozumowania, Guardini wieczność definiuje w ten sposób. Jest to, cytuję, rzeczywistość, która nie powstaje, ani nie przemija, nie zmienia się, tylko po prostu jest. A mimo tego nie zastyga, lecz pozostaje żywa i owocna. Drugim doświadczeniem, do którego odwołuje się teolog, jest ludzka skłonność do pośpiechu, jakże bliska również ludziom naszych czasów. Może być ona związana z ucieczką przed niebezpieczeństwem albo z dążeniem do czegoś, czego człowiek pożąda.
Powoduje to narastanie napięcia w człowieku. Mamy jednak również doświadczenie przeciwne, kiedy odczuwane jest przez nas odprężenie, beztroska, odpoczynek, błogość. Można w- mieć wtedy poczucie wzrastającego wewnętrznego pokoju, kiedy to abstrakcyjne wydają nam się odczuwane wcześniej pożądanie czy strach. I choć w życiu teraźniejszym trudno o takie momenty, a kiedy się już zdarzą, to łatwo zostać z nich wyrwanym, to dla Guardiniego są one wskazówką, jak można doświadczać bytowania w wieczności, po części już teraz. Ostatnim doświadczeniem przybliżającym nas do zrozumienia wieczności, które omawia profesor, jest spełnianie obowiązku. Kiedy wykonujemy jakąś zwykłą pracę lub zadanie, odczuwamy jego skutki, które trwają w pewnym ograniczonym czasie. Gdy jednak zajmujemy się czymś, co jest naszym obowiązkiem, wtedy oprócz widocznych efektów tej pracy odczuć możemy, że ma to dodatkową wartość samą w sobie. Wykonywanie naszych obowiązków, nawet jeżeli nie będzie przynosiło oczekiwanych skutków, ma w sobie jakiś niezbywalny pierwiastek niematerialny, który powoduje, że również wtedy jest dla człowieka owocna, z samego faktu robienia czegoś, co jest nam nakazane. Jest dotknięciem czegoś bezwzględnego, co jest niezależne od celu osiągniętego lub nie. I dobro w ten sposób osiągnięte pozostaje stałe, a udział w nim ma ten, kto to dobro wykonał. Guardini powiada, że gdyby człowiek chciał wykonać wtedy coś nieskończenie dobrego i zaangażował w to całą posiadaną przez siebie moc oraz szczere chęci, wówczas zostałby uwieczniony razem z dobrem, którego dokonał. Drugą definicją wieczności, jaką formułuje Guardini wobec przedstawionych rozważań, jest ta, że wieczność jest czystą teraźniejszością doskonałego istnienia. Człowiek nie może jednak osiągnąć tego własnymi siłami. Może zrobić to jedynie przyjmując zbawienie, które ofiarowane jest przez Boga człowiekowi przez śmierć Jezusa Chrystusa. I choć człowiek może mieć udział w wieczności już w życiu doczesnym, to dopiero śmierć jest definitywnym zanurzeniem w wieczności Boga. Drugim tematem, do którego chciałbym właśnie przejść, jest śmierć oraz zmartwychwstanie człowieka, a także Chrystusa. Bramą prowadzącą ku wieczności jest, jak wspomniałem, śmierć. Jej również poświęca Guardini miejsce w swojej teologii. Właśnie, chciałbym więc poruszyć wątek, jak wygląda jego spojrzenie na kres dotychczasnego ludzkiego życia i jego związku ze śmiercią Chrystusa. Guardini pisze w ten sposób. Nasze istnienie przybiera postać procesu, w którym koniec przynależy do całości.
Ten koniec nie jest tego rodzaju, co krople wylewane z jakiegoś naczynia. Ich niezwykłość zasadza się jedynie na tym, że po nich już nic nie wyleci. Ten koniec określa, koniec, który ma na myśli Guardini, określa wszystko, co ku niemu prowadzi. Czyli z jednej strony mamy koniec rozumiany jako to, że jest to odcięcie od tego, co było i potem już nie ma nic. Guardini proponuje rozumienie końca właśnie jako bardziej podsumowania i tego wszystkiego, co ku temu końcowi prowadzi. W tym kontekście Guardini uzasadnia, że możemy mówić o historii śmierci, której początek wskazuje w grzechu pierwszych ludzi. Zasadniczym znaczeniem tego upadku jest przejście od istnienia do nicości. Ta pierwsza nicość, z której Bóg stworzył świat, była nicością dobrą, czystym faktem, że nie ma nic. Po grzechu pierwszych ludzi pojawia się jednak nicość zła. Nicość grzechu, zniszczenia, śmierci, bezsensu, pustki. Odwróceniem tego stanu jest męczeńska śmierć Jezusa na krzyżu, która jest odpowiedzią posłuszeństwa na nieposłuszeństwo Adama. Guardini postrzega ukrzyżowanie właśnie jako upadek w nicość. Pisze on: nikt nie doświadczył upadku w złą nicość tak jak on, Chrystus. Aż do granic owej straszliwej rzeczywistości, która kryje się za słowami: Boże mój, czemuś mnie opuścił? To On, Chrystus, nieskończenie umiłowany Syn odwiecznego Ojca, osiągnął absolutną głębię, samo dno zła. Dotarł do tej nicości, z której miało się dokonać nowe stworzenie. Koniec cytatu. Wspomnianym nowym stworzeniem jest zmartwychwstanie Jezusa. Zmartwychwstanie bowiem jest ponownym wzbudzeniem zniszczonego przez śmierć życia. Oczywiście w nowym, przemienionym stanie. Jest to możliwe tylko dzięki niewyczerpanej mocy stwórczej Boga, która działa nie tylko w pierwszym stworzeniu i nie tylko w creatio continua, czyli w podtrzymywaniu świata w istnieniu. Bóg wciąż działa jako stworzyciel, zapoczątkowując w zmartwychwstaniu Jezusa nowe stworzenie, które jest charakterystycznym rysem eschatologii Guardiniego. Eschatologia byłaby więc w, tym, w tej odsłonie nowym stworzeniem, zainicjowanym przez zmartwychwstanie Jezusa. Jak pisze Romano Guardini, Jezus Chrystus zmartwychwstały oznacza, że Bóg w swej miłości i wszechmocy uśmierca śmierć i powołuje do życia nowe stworzenie. Zmartwychwstanie nastało już w samym środku Starego Świata, jako ostateczny znak jego końca i jego przyszłości.
i zarazem jako żywa rzeczywistość. Koniec cytatu. W ten sposób okazuje się, że wieczność, o której była mowa na początku, nie jest czymś leżącym poza naszą rzeczywistością, ale jest integralną częścią stworzenia. Nowego stworzenia, w którym w przyszłości poprzez wiarę będziemy mieć uczestnictwo, przyjmując owoce męki Chrystusa oraz Jego chwalebnego zmartwychwstania. Dziękuję serdecznie.